Dziękuję bardzo za, za klasę i za gratulacje. Na pewno myślę, że byliśmy świadkami emocjonującego widowiska. Dla nas było to bardzo ważne zwycięstwo na niełatwym terenie. I po tych dwóch naszych meczach, po remisie i po porażce, na pewno ważne jest wrócić na właściwe tory, odpowiedzieć, odpowiedzieć należycie tak sportowo i dzisiaj to zwycięstwo było taką odpowiedzią. Cieszę się, myślę, że emocjonujący mecz, było trochę kontrowersji, nieuznane bramki. Przyjechaliśmy na, z nastawieniem, żeby, żeby to wygrać. Na pewno druga bramka uspokoiłaby trochę grę, a tak do ostatnich minut, można powiedzieć, ten wynik był otwarty i trzymał kibiców wszystkich w napięciu. Co nie znaczy, że Zagłębie nie miało swoich szans i, i na pewno jest to drużyna, która tutaj będzie punktowała i, i, i myślę, że zostawili kawał zdrowia, bo, bo z tego, co zobaczyłem na szybko, przebiegli około stu dwudziestu dwóch kilometrów, my około stu siedemnastu, co i tak jest naszym bardzo dobrym wynikiem, natomiast no, Zagłębie, jeśli chodzi o, o takie cechy motoryczne, wzniosło się na wyżyny i dlatego ten też mecz nie był dla nas taki łatwy. Także cieszę się ogromnie z, z trzech punktów, a Zagłębiu życzę powodzenia w kolejnych meczach, bo, bo myślę, że sprawa, sprawa na pewno jest jeszcze otwarta w każdym względzie, czy to w, w walkę o utrzymanie, czy o ósemkę, czy o mistrzostwo. Dziękuję.